Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Boże Narodzenie. Pragnę przekazać życzenia wszystkim, którzy na terenie naszej zamojsko-lubaczowskiej diecezji przeżywają to szczególne wydarzenie w swoim życiu, w swoich rodzinach, w swoich wspólnotach. Kiedy przyglądamy się temu, co widzimy w naszych szopkach, Jezusowi, Maryi i świętemu Józefowi, to kojarzy się nam ta tajemnica ojcostwa. Najpierw Boga Ojca, który dopełnił i dotrzymał swojego słowa, że pośle nam Zbawiciela. I tak posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, który do nas przyszedł i nam mówi o tym, że Bóg nas kocha, o nas pamięta, Jemu na każdym z nas zależy. Dziękujmy Panu Bogu podczas tego wydarzenia za Jego miłość, za Jego opatrzność, za Jego troskę. A potem patrzymy na świętego Józefa, jego ojcostwo, opieka nad Józefem, nad Jezusem, nad Maryją, zatroskanie o życie, o dom, także o piękny przykład Jego miłości do Boga, relacji do drugiego człowieka, uczciwości w pracy, troski o życie. To wszystko widzimy u świętego Józefa. W wielu przymiotach przywołujemy go w litanii do świętego Józefa. On dyskretnie patrzy na nowonarodzonego i nam go pokazuje jako najważniejszego w naszym życiu. A potem za naszymi plecami od dziecięcych lat stoi przy żłóbku także nasz tato, mój ziemski tato. Jeszcze tutaj, na tej stronie życia, czy już po tamtej, obecny. Od niego uczyłem się modlitwy, od niego uczyłem się wzoru i rozumienia, co to znaczy, że Bóg jest Ojcem. Od niego uczyłem się y, wartości w życiu, uczyłem się pacierza, uczyłem się solidności w pracy, uczciwości, miłości, zatroskania, obowiązkowości, tych wszystkich wartości potrzebnych do codziennego życia. I wreszcie ten czwarty akcent ojcostwa to ojcostwo duchowe. Przywołuję tutaj wszystkich naszych spowiedników, kierowników duchowych, kapłanów, proboszczów, wikariuszy, tych, którzy kierują nas, nasz wzrok na Zbawiciela, na Jego miłosierdzie i łaskę, jaką do nas przynosi. Dziękujemy za tych, którzy nam tę drogę wskazują, którzy czynią poprzez swoje kapłaństwo Chrystusa obecnym w nas i dla nas podczas Eucharystii, w Kościele, w życiu rodzinnym, tam, gdzie jesteśmy może przygnieceni naszym krzyżem, samotnością, cierpieniem, chorobą. To jest tajemnica Bożego Narodzenia. Niech ona, wpleciona w tajemnicę ojcostwa, będzie radością wszystkich was i niech wam towarzyszy przez cały nowy rok pański dwa tysiące dwudziesty drugi.